Witajcie na kanale Strajkujemy i dzisiaj odwiedził nas Michał Kudlik.
Witam również serdecznie.
Zaczynamy granie. Powiedz, byłeś kiedyś, kiedykolwiek, grałeś?
Grałem piętnaście lat temu. Na pewno jeszcze dzieci wtedy nie miałem.
Okej.
<laughs>
Okay. <laughs> Dobra. E, kojarzysz mniej więcej, jak wybrać sobie kulę, dobrać i tak dalej?
No na pewno, żeby mi się palce zmieściły.
Czternastka, zobacz, czternastka. Za duże, za duże.
Da, za dużo.
To za duże. Mniejsza, tym bardziej ściskasz kulę i wtedy bardziej odczuwasz jej wagę.
To chyba dobrze, jak to odczuwam wagę.
No, no dobra.
<laughs> Zasada jest taka, że nie przekraczamy oczywiście linii, bo jest faul. A te kropeczki co oznaczają?
E, ha! Te kropeczki pomagają ci, bo tych klepek jest określona ilość i to, że tu jest taki parkiecik i to pomaga ci się orientować, gdzie stoisz i po tych strzałkach, którędy rzucasz.
A.
Nie pouczymy.
O! <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie. Dobra. Było rynny, nie było rynny.
Już nie było rynny. Do trzech razy sztuka.
Znalazłem twojego pierwszego TikToka na jeszcze starym koncie, niezbanowanym i tam po prostu była taka, no wrzuciłeś coś tam z treningu, tylko i wyłącznie, nie? To był pierwszy?
Tak.
No dobra. E, dlaczego akurat na przykład na TikToka, czy tam na, nie na Instagrama, nie na YouTube'a, tylko tak stwierdziłeś, że... Co cię podkusiło do tego, żeby wrzucić coś takiego w ogóle na TikToka?
Na TikToka, co mnie podkusiło, bo tylko tą aplikację wtedy miałem.
Naprawdę?
Tak, nie miałem ani Instagrama, ani Facebooka.
No.
Yy, I dlatego to był, był TikTok.
No właśnie. I zaczęło się od tego, że, że wrzucałeś y, jakieś tam, widziałem, ze dwa, trzy filmiki i jak to później poszło w tą lawinę komentarzy? Bo to od jakiegoś komentarza się pewnie zaczęło, czy jak?
Tak, zaczęło to się tak mniej więcej yy, początek grudnia, yy, że zaczęło wybijać niektóre filmiki.
No.
Chyba złapałem po prostu algorytm, mnie złapał TikToka i na zasadzie, że ktoś zadaje pytanie, ja odpowiadam.
No właśnie. I,
I no i zaczęły być milionowe wyświetlenia niektórych po prostu y, moich odpowiedzi.
i później stwierdziłeś, że sprawia ci to frajdę po prostu.
Tak. Nie no, sprawia mi to frajdę. Ja cały czas mnie bawi. Bawi mnie czytanie komentarzy, yy, odpowiadanie na nie.
Raz, dwa, trzy i cztery. Spróbujmy to. I... Dobra. O kur... No tutaj będzie grubo. Czy córka pomaga nagrywać? Ale to już wiemy, że...
Tak, córka, córka Głównie nagrywa.
To jest twój operator.
Tak, to jest mój operator, operator.
To jest...
Dużo też sam z ręki czasem, ale jeżeli chodzi o jakieś y, y, treningi, no to głównie, głównie córka, córka.
No. Z córką.
Mamy te swoje dni takie, że ona idzie ze mną na siłownię i y,
A, to fajnie. No myślę, że sporo nastolatków by chciało nagrywać rodzica, który robi TikToki, to jest jednak na pewno jakoś w szkole.
wczoraj nawet miałem taką sytuację, że akurat córki nie było, nagrywałem też TikToka yy, i poprosiłem właśnie też dzieciaka, który mnie obserwuje, żeby nagrać. To powiem ci, że później yy, wrzucił łącznie z tym, że relację Michał Kudlik poprosił mnie o kręcenie TikToka na Instagrama.
<laughs> No, nie, no to na pewno sprawia frajdę, to sto procent.
<laughs> Tak, tak, tak. Kurczak. <laughs>
<laughs> Zagra.
Pamiętam, jak e, kiedyś grałem, to zawsze mnie po kręglach e, pół dupek bolał.
Tyłek. I to daje nam bardzo stabilną postawę. E, no i tutaj napinasz tyłek i no i to jest zawsze po kręglach nie boli nadgarstek ręka, tylko dupsko.
Tak. Tak, właśnie teraz sobie właśnie przypomniałem, że też miałem taką sytuację.
Jutro będzie problem z wsiadaniem do samochodu.
O nie, nie będzie tak źle. Ja lubię zakwasy. <laughs> Jak to się mówi, jak są zakwasy, to znaczy, że coś tam było robione.
No, no, no. Pomysły na TikToki wpadają same, sam wymyślasz, budują się z komentarzy, córka pomaga, wymyśla, bo przeglądać tam trendy i tak dalej. Jak to wygląda u ciebie tworzenie kontentu?
Wszystkiego po trochu. Wszystkiego po trochu. Głównie są moje pomysły, ale córka też podsuwa na przykład e, jakieś tam trendy, że na przykład coś tam tańczymy razem, czy, czy też.
No. No.
E, no też są jeszcze jakieś inspiracje, że na przykład coś oglądam, ale no nie chcę tego kopiować, ale jest jakaś inspiracja, zmieniam, zmieniam.
Wiadomo, no też to TikTok to nawet
Też się inspiruję, bo nie powiem, że, że, że nie, bo byłaby to po prostu nieprawda. Inspiruję się, ale dużo jest moich pomysłów.
no.
Dużo, dużo, dużo dają też zadawanie pytań przez widzów. Yy, tak, bo, znaczy ja, ja cały czas podkreślam, że to konto to jesteście wy.
Widzowie budują, nie? No.
A ja jestem tylko tym aktorem.
<laughs> Coś wiesz nawet?
<laughs> Ale chciałem, na, ale celowałem w prawą. <laughs>
No, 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 no. Gratulacje. A w ogóle, w ogóle e, zapomniałem, e, w bowlingu jest taka, że po prostu rzucasz i zawsze jest ta piątka.
Pierwszy.
Nie wiem skąd to się wzięło, ale wszyscy sobie zbijają te piąteczki.
Aha.
Ale dobrze, dobite, teraz lecimy po pierwszego strajka. Męczą cię te głupie komentarze? Te, o których wspominaliśmy, jest to dla ciebie męczące już ten, czy
Nie. Nie, nie, nie. Ba e, bawią mnie te komentarze.
cały czas?
Bawią cały czas, czytam.
Bo ja właśnie
Czytam. Znaczy często są zadawane enty raz i nie wiem, jak już odpowiem raz na jakiś komentarz i na przykład dzieciaki chcą, że, chcą, żeby Też im odpowiedź udzielić, ale już była taka odpowiedź, no, no nie jestem w stanie.
to samo.
No nie, staram się nie kopiować już TikToków.
No.
No. Czekam zawsze na te nowe pytania.
Najciekawsze.
Yy, najciekawsze i jeżeli jest jakieś pytanie dobre, to leci TikTok.
To odpowiada.
<laughs>
<laughs> Teraz to już wiesz, wiesz o co chodzi i już, już jest, już dobrze jest. No i mamy pierwszy strajk. To może zacznie, to może to będzie jednak punktowana gra, co? No. Co obecnie wolisz? Iść na siłownię na trening, czy jednak poświęcić czas na live'a z widzami?
Nie, iść na trening.
Okej, <laughs> okay.
Iść na trening.
Z buta. To wy widzowie, wolę trening.
Nie, wolę, wolę trening tak naprawdę.
Nie, no bo widzę, że live'y w sumie są praktycznie codziennie.
E, e, są codziennie, bo e, widzowie tego też oczekują.
Mi tam wyskakuje, że... że... No.
Ta część widzów jest w komentarzach często, o której dzisiaj będzie live. W wiadomościach prywatnych na Instagramie. Czy dzisiaj będzie live, o której mogę się spodziewać, bo czekają ludzie na te live'y.
Mhm. No.
O różnych godzinach są, bo ja też nie zawsze mam o tej samej godzinie czas.
No tak, tak, tak.
Staram się poświęcić, oczekują tego, więc, więc to robię, ale u mnie live'y są dosyć krótkie, piętnaście dwadzieścia minut. Ja nie jestem dobrym mówcą, ciężko mi jest mówić do telefonu. Głównie to jest, y, oczekują pozdrowień, nie ma jakichś takich pytań, pytań, nie wiem, a no jak kurczę zadają pytania umyj jaja, no to <laughs> odsyłam do TikToku.
A, tak, tak. No, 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 no. <laughs> Tam jest, tam jest instrukcja.
<laughs> Tam jest instrukcja, tam jest wszystko.
No. No, zobaczymy. Nie, dobrze, rozgrzewkowa, bo jak to myślisz, że jest rozgrzewkowa, to ci po prostu dobrze idzie. <laughs>
<laughs> Bo to już tam nieźle punkty bym miał. <laughs>
Tak, już byś był chyba po cztery, no. Czwarta ramka, abyś już wskoczył na pierwsze miejsce, także na spokojnie. No, no, no. Aj, to już było blisko, było blisko.
Nie, już wiedziałem, że nie w to miejsce rzuciłem od razu jak wypuściłem.
Za co dostałeś bana na TikToku?
Dostałem za zastraszanie. Tak. Zastraszanie. Aż byłem w szoku.
Ale to wy szczególnie jakiś konkretny film, czy po prostu powód zastraszania?
Nie, był, jaki, był, był, był jakiś film, odpowiedź na pytanie i e, chyba widz się poczuł urażony i e, musiał, musiał po prostu zgłosić.
Aha.
Odwołałem się, ale nie za zastraszanie, ale na przykład e, ostatnio mi zdjęli film też e, molestowanie.
To tego bym się nie spodziewał, nie? Że to za, za zastraszanie.
No strasznie te powody są takie abstrakcyjne dla mnie, że
No właśnie.
Jak się ogląda, to...
Staram się już naprawdę używać takiego języka, nie, łapa, nie, nie łamać regulaminu, ale praktycznie dwa, trzy razy w tygodniu są mi zdejmowane filmiki. Ja się odwołuję, one są wracane, no.
No. Wracane. Aha. Aha. Ale no to, że za nas...
Wracane, ale, ale, czasem, ale czasem są takie bzdury, że malwersacje finansowe.
Aha.
Przykładowo mam płatną współpracę, wrzucam i jest podpisana płatna współpraca, zdejmują mi filmik, malwersacja finansowa.
No.
Gdzie jest to podpisane? Ja zawsze podpisuję.
No tak, tak. No ja widziałem, że właśnie...
No to wiadomo, UOKiK
Tak, tak, tak. No i ogólnie cała chyba komentaria już też się większych twórców czepia, że to nie jest, że nie jest oznaczane i jest to zawsze spoko to wygląda, jak jest oznaczane, nie?
trzyma to. Ja, za, ja zawsze oznaczam płatna współpraca, jest tam po prostu
No. No, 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 no. Ale to żeby za coś takiego dostać zdjęty filmik, to masakra.
no a
O, mamy pierwszą rynnę w tej grze. <laughs> Za wcześnie wypadła się, nie?
szansa na... Tak. Wyleciała mi przed...
No, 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 w trakcie, w trakcie.
O! <laughs>
Lewa, prawa, <laughs> rynny, rynny wyczyszczone. Najlepszym się zdarza.
Eee.
Nie no, już jest i tak tym strajkiem, dobiciem, to, to się bardzo na, nadrabia punkty, więc tu będzie dobra gra.
Powiem ci, że myślałem, że wszystko przewróci. <laughs>
Nie miałeś bana na koncie.
No tak, no miesiąc czasu teraz minął, yy, jak mam bana, no.
No, no.
Ale i tak ładnie to odbudowałem, no już jest sto siedemdziesiąt tysięcy.
No ile właśnie, w miesiąc sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt tysięcy.
Na tamtym starym koncie czterysta dwanaście w momencie zbanowania. Ja, to mnie takie rzeczy yy, nie, nie ruszają. Jak praktycznie pierwszego dnia pięćdziesiąt tysięcy obserwacji odzyskałem, to wiedziałem, że to będzie hulało. Ja wychodzę z takiego założenia, że yy, dzisiaj jestem w tym internecie, a jutro może mnie nie być, bo na przykład znowu zostanę zbanowany.
No.
Yy, nie zamierzam rezygnować z pracy.
Lubisz pracę swoją?
Yy, lubię, ale czasami jest męcząca.
Mamy teraz oficjalne dwie gry. No powyżej stówy będzie wynik. Musi być. Dobra, oficjalne, oficjalne gry. No.
Jak to się piąteczkę zbija?
Piąteczka, tak jest.
<laughs>
Piąteczka, masz pierwszą, teraz jest drugi rzut i teraz to, co zbijesz, to masz razy dwa.
Aha.
Jak reagujesz na hejt? Bo na bank jest jakiś hejt.
Ja uwielbiam hejt.
Okej.
Ja uwielbiam hejt, bo dzięki hejtowi e, są zawsze doskonałe pytania na odpowiedzi, tak jak na przykład dzisiaj.
Okay. <laughs>
E, wleciał taki TikTok właśnie z odpowiedzią, możecie sobie przejrzeć. E, a poza tym, jeżeli nie masz tego hejtu, e, to też e, inaczej. Hejt nakręca cię, na, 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 nakręca ci też widownię, bo to, to jest...
No nakręca.
Z, To, że ktoś hejtuje, widzowie też odpowiadają, yy, robi się jakaś dyskusja, komentarze, komentarze, yy, yy, fani mnie bronią yy, w jakiś tam sposób i to się wszystko tak kręci.
No, widzowie często jak...
No i to buduje też zasięgi.
No brawo.
Ciśniemy dalej.
Tak jest.
Ach, rynna! Szkoda.
Nie, fani napędzają kanał i tak dalej. Jakiś meetup planujesz coś w stylu właśnie zorganizować sobie spotkanie z fanami? Myślałeś już o czymś takim? Tak z czystej ciekawości.
Eee, cały czas e, wszyscy się mnie o to pytają, a ja tak naprawdę mam brak czasu na coś takiego.
A no, to ja, ja to i tak się cieszę, że tyle czasu znaleźliśmy, żeby sobie popykać, szczerze mówiąc.
Rano trening, praca, dom, yy, rodzina przy tym wszystkim. No kurczę, czasem mam wrażenie, że brakuje mi godzin w dobie.
No, od kiedy się pojawiło to, że nagrywasz na TikToka, prowadzisz live'y, dużo ci czasu to zabiera? Zmieniło ci się sporo?
Myślę, że kilka godzin dziennie mi zajmuje same social media.
Okej. Sam odpisujesz na wiadomości i na to wszystko?
Tak, na, każ- na każdą wiadomość sam odpisuję, nie mam żadnego menadżera, a, ani nic takiego.
No, no, no. Nie, no tutaj będzie na pewno pierwsze miejsce na obecną chwilę. No. Kuknę. Będzie? Będzie, dobre.
Ach. I staram się w ogóle na każdą wiadomość odpisać. No oczywiście jak są jakieś tam obraźliwe, to nie wchodzę w dyskusję, bo to wiadomo, że to nie ma sensu.
A widziałem ostatnio storka, a tam <laughs> kilku pajaców się znalazło na twoim Instastory.
A? No tak, to ja to ja przykładowo pokazałem po prostu, jak to też wygląda, bo to y, też nie pokazuję wszystkich tych wiadomości, bo takich y, wiadomości y, y, ohydnych, obrzydliwych i chamskich też jest y, wiele, no.
No, no, no. No tak.
No, szczególnie wiele jakichś y, chamskich ofert seksualnych, no.
Aha.
No to wiesz, to już w ogóle nie wchodzę, tylko blokuję od razu na Instagramie, bo to...
<laughs> No.
Bo mówię, tylko i wyłącznie na Instagramie odpowiadam na wiadomości.
No tak, to wiem właśnie, że nawet to wszędzie podkreślę, że...
Tylko na Instagramie, bo na TikToku w zasadzie czasem mi się zdarza, ale ogólnie jak ktoś nawet wysyła, to jest zawsze wszystko kasowane. Nie czytam. Nie będzie. <laughs> Za bardzo chciałem.
Presja! No i jest ponad sto. sto trzy.
Jest.
Gratulacje. I jeszcze jedną grę. Zobaczymy. Teraz to już na luźno. I tak już wskakujesz na pierwsze miejsce. Twoje marzenie.
Marzenia?
Aha.
Ja mam takie przyziemne marzenia, żeby, żeby być, nie wiem, szczęśliwym, Zdrowym, kurczę, no takie, takie naprawdę małe, takie robić swoje, żyć swoim życiem, kurczę,
Po prostu sobie robić swoje najważniejsze. Pozytywnie.
żeby moje dzieci były szczęśliwe. No takie, takie bardziej rodzinne.
To, to chyba takie to, co najważniejsze, nie?
I chyba więcej, no i chyba tak też, żeby więcej z nimi czasu spędzać. No w tej chwili troszkę mi ten social media jednak te zabrały czas dla rodziny, ale zawsze się staram jak najwięcej.
No.
Czy rano pojechać do szkoły, zawieźć, czy odebrać ze szkoły, odebrać rzadziej, bo to akurat pracuję, ale kurczę, pojechać na siłownię, czy nawet spędzić razem czas, nawet przy tych, przy kręceniu TikToków.
No, no, no. No tak. Ile lat w treningu?
No teraz osiem i pół roku minęło, jak chodzę, trenuję w zasadzie, ale pierwsze, lata, pierwsze cztery lata były zmarnowane, bo nie wiedziałem, jak trenować. Musi być strajk!
No.
<laughs> Ja nie ma!
O, tak, i taki sam rzut. No będzie. Pięknie.
Już widziałem, że schodzi od razu.
Ale, ale dobrze, że nie do rynny. Dobrze, że nie w rynnę. Zawsze coś tam te punkty, wiesz, to jeszcze po, po zamkniętej ramce, to tam sześć punktów się doliczyło. No chyba będzie. No i brawo. No.
Yy, nie trenowałem systematycznie, popełniałem błędy treningowe, żywieniowe, ale w końcu się nauczyłem trenować.
Nauczy się trenować.
Tak.
Okej.
Choruję na chorobę afektywną dwubiegunową i gdzieś to mi też pomogło wyjść z tego.
No. Aha.
Wyjść z tego, takiego kopa mi dało do działania. Yy, I tak się mocno wkręciłem w siłownię właśnie, że w pewnym momencie też już nawet lekarz psychiatra mi odstawił leki. W tej chwili nie uczęszczam, bo jest okej.
Aha. Impuls, żeby pójść na siłownię.
To, że byłem otyły.
Tak? To to była motywacja.
Tak, bardzo byłem otyły. Ciężko mi było przejść półtora kilometra po dziecko do przedszkola.
Naprawdę?
Tak.
Masz gdzieś zdjęcia?
Nie za dużo, ale gdzieś są.
Nie, bo to jest... Bo, bo był... Nie, no niemożliwe, że ty grałeś piętnaście lat temu. Tutaj jest jakieś...
Poważnie.
<laughs> Jakieś oszustwo.
Na pewno jeszcze dzieci nie miałem.
No, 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 no. No będzie. Tu spare, tu strike, tu za, pozamykane ramki, to wiem, że dobrze. No.
No, no, no. Jest! Strącony. Ale już, już chciał zostać.
Chciał zostać, oczywiście, też już go widziałem, że on tam stał.
No. Ale dobrze, kolega go zdjął. To klasa wynik, sto pięć.
Często się ludzie pytają mnie, skąd się wzięło kolego.
O, no właśnie.
To jest na tej zasadzie, że jak wchodzę na jakiś magazyn, to ja mam lat czterdzieści, ale jest dwudziestolatek, to mu nie będę mówił. Przepraszam, proszę pana, czy otworzy mi pan rampę? <laughs> Tylko krzyczę, kolego!
A, i stąd. No właśnie, bo to jest bardzo charakterystyczne, nie?
Ale powiem ci, że tam, gdzie jeżdżę, to już się tak przyjęło, że nawet magazynierzy między sobą wołają: kolego, możesz mi pomóc?
W sumie to jest, no, takie fajniejsze zmniejszenie dystansu, nie?
Tak, to to jest takie łagodne, nie wiem, niż przepraszam, proszę pana, coś.
Pozytywnie, to od razu, no, to, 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 na sztywno. No blisko. Przyjdzie to, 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 to nikt tego nie pobije. <laughs> Nie, no dobrze, ciśnij.
Nie, no trzeba już, wiesz. Yy,
Następnym razem będzie nie, że powyżej stu, tylko na dwieście.
to muszę trochę potrenować. <laughs>
Dobrze, zapraszam. <laughs> Nie.
Ach,
Ach.
nie miało tak iść. Ale i tak jestem bardzo zadowolony.
Mamy o... ostatnią ramkę.
Udało, udało się poprawić tą ostatnią grę, to jeszcze dwa rzuty.
Tak.
No chyba, że przystrajkuję od razu.
To jeszcze... Nie, jak przystrajkujesz, to masz jeszcze dwa. W dziesiątej to możesz trzy rzuty.
Tak. No to mówię jak...
Dawaj. <laughs> No, za bardzo chciałeś. <laughs> Ale jak to dobijesz, to masz jeszcze jeden. Do zrobienia, do zrobienia. Był TikTok właśnie z twoją jakby taką metamorfozą.
Ale to już...
Yy, ale to nie były.
No to nie, bo się wtedy się jeszcze nie fotografowałem.
To był...
<laughs>
No, twoja rada dla twoich widzów.
Więcej komentarzy. Oczywiście, że więcej komentarzy, tylko y, bardziej kreatywne, żeby się nie powtarzały.
O.
Potrafi być jeden TikTok i dwadzieścia pięć takich samych komentarzy, gdzie odpowiadałem na to pytanie dwa TikToki wcześniej.
No. I, i, i osiem TikToków wcześniej też.
<laughs>
No dobrze.
Tak.
Aj! sto szesnaście. Gratuluję wyniku. Idę po markera. Samą górę, gratuluję. Tak, żeby wynik się też tam gdzieś zmieścił.
sto szesnaście, tak?
sto szesnaście, zatwierdzone komisyjnie.
O.
Pięknie, pierwsze miejsce.
O.
Nie, no to tutaj lepiej, lepiej być nie mogło.
Udało się.
Na sam pięknie szczyt. Gratuluję wyniku. Mam gifta dla ciebie. Koniec tych pytań. To jest ozdoba w sumie.
Kolego, dzięki za wizytę. <laughs> Strajkujemy.
Także proszę bardzo, to ode mnie, żebyś tutaj pamiętał, e, pamiętał o koledze.
Dzięki wielkie. Oczywiście, że takiego kolegę na zawsze zapamiętam. <laughs>
A, dziękuję ci bardzo za e, wizytę.
Ja też dziękuję.
E, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, zapraszam was na kolejne. Zobaczymy, kto kolejny wykręci jaki wynik.
Pozdrawiam serdecznie.